Broń Radom pokonuje Ząbkovię Ząbki. Eryk Kozłowski trafia z połowy boiska, a Znicz Biała Piska notuje zwycięstwo. Jeżeli jesteście fanami trzeciej ligi grupy pierwszej, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu nasze materiały dotrą do jeszcze większej ilości osób, czyli łapka w górę, udostępnienie i subskrypcja kanału uSports. Za te wszystkie działania serdecznie dziękujemy. Jako Polska, czyli sklep internetowy z odzieżą sportową. Z kodem uSports zyskujesz dwadzieścia pięć procent rabatu na swoje zakupy. Partnerem kanału jest Akademia Zdrofit, organizator szkoleń i kursów trenera personalnego w największych miastach Polski. Interpadel Warszawa, czyli największy klub padlowy w Polsce. Mokotów, ulica Bokserska sześćdziesiąt sześć A. Zapraszamy! Tym razem przegląd wydarzeń zaczynamy nieco inaczej niż zwykle, bo od niedzielnego ostatniego meczu tej kolejki Broń Radom kontra Ząbkovia Ząbki, jedenasta minuta, Kacper Noworyta po pięknej asyście trafia na jeden do zera, a w minucie dwudziestej piątej wyrównuje stan meczu Karol Pierzchalski. Druga połowa, początek drugiej połowy, znowu duet Khiri Noworyta i ten drugi trafia do siatki na dwa do jednego. Sześć minut później uderzenie zza pola karnego Bartosza Lelito trafia do siatki, pokonany Dawid Czerny, było dwa dwa, a w minucie sześćdziesiątej ósmej Sofiane Khiri ustalił wynik meczu na trzy do dwóch. Broń wygrywa z Ząbkowią. Kolejny mecz w naszym magazynie skrótów to piątkowa rywalizacja G K S-u Wikielec z Legią dwa Warszawa. Gospodarze jeszcze nie wygrali na swoim stadionie w tych rozgrywkach, a przed nimi niezwykle trudne zadanie. dwudziesta minuta spotkania i to zadanie staje się jeszcze trudniejsze, bo trafia na jeden do zera Ryczkowski. W kolejnych minutach warunki atmosferyczne były dużo trudniejsze, były niezwykle ciężkie dla obu drużyn. Próbował G K S Wikielec wyrównać, ale okazało się, że to Legia miała sposób na drugiego gola. Jan Leszczyński z bliskiej odległości i było dwa zero. Takim wynikiem zakończył się już mecz. Legia dopisuje trzy punkty. Nie we wszystkie, ale w wybrane wtorki o dwudziestej trzydzieści na kanale uSports program Trzeciak, w którym omawiamy wydarzenia z trzeciej ligi grupy pierwszej. Obserwujcie nasze media społecznościowe. Zapraszamy! Kolejny piątkowy mecz to rywalizacja dziewiątej w tabeli Lechii Tomaszów Mazowiecki z piętnastym K S M C Katroszyn. Pierwsza część spotkania należała do Lechii, zdobyli nawet bramkę gracze trenera Grzelaka, jednak był w tej sytuacji spalony. W odpowiedzi próba Jakuba Tyski. Widać było, że w tym meczu obie drużyny nastawiły się na strzały z dystansu. Tutaj skutecznie interweniował Jakub Suchocki.
trzydziesta ósma minuta, potężne uderzenie z prawego sektora boiska i dobitka Jacka Tkaczyka, który jest ostatnio w świetnej formie i znowu wpisuje się na listę strzelców. Początek drugiej połowy, uderzenie broni Żyła, ale dobitki Jakuba Tyski już nie był w stanie obronić. To jedenasty gol w tym sezonie napastnika K S U C K Troszyn, a chwilę później, dosłownie dwie minuty, Daniel Harkiewicz podwyższa na dwa do jednego. Kolejne minuty tego spotkania to próby z dystansu. Padało, było grząsko, więc to nie było bez szans powodzenia, natomiast brakowało czasem precyzji lub mocy i już gole nie padły. Troszyn wygrywa dwa do jednego. W poprzednim magazynie skrótów zapowiadaliśmy, że to będzie niezwykle ważny mecz. Jagiellonia dwa Białystok kontra Mławianka Mława, osiemnasta minuta, Maciej Kuczyński po asyście Eryka Kozłowskiego wykorzystuje błąd bramkarza Mławianki, a w trzydziestej trzeciej Jakub Jakimiuk znowu lepszy od golkipera gości. siedemdziesiąta pierwsza minuta, świetna asysta Kacpra Zielskiego, a pierwsze trafienie w barwach Mławianki notuje Piotr Pyrdoł. Końcówka meczu, osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Eryk Kozłowski praktycznie z połowy boiska przelobowuje Piotra Piotrowskiego i w ten sposób Jagiellonia ma dwa gole przewagi. Jak się później okazało, to trafienie Kozłowskiego było bardzo ważne, bo w doliczonym czasie gry na trzy do dwóch trafił Mateusz Cegiełka. Oficjalnym partnerem uSports jest Ligowiec. Koniecznie zajrzyjcie na kanał do chłopaków, tam między innymi ostatnio wizyta z Tomaszowa Mazowieckiego. W Płocku nikomu nie gra się łatwo, przekonały się o tym już chociażby Ząbkovia czy L K S Łomża. Nie inaczej było w sobotę o dwunastej, gdy Wisła rywalizowała z Wartą Sieradz. Wszystko zaczęło się jednak od trafienia Piotra Mielczarka z trzydziestej piątej minuty, który wykorzystał błąd przeciwnika i trafił na jeden do zera. Jeszcze w pierwszej połowie szansę miał Artur Sujka, ale trafił tylko w słupek. Później uderzenie Krawczyka obronił Nikita Zeleński. W drugiej połowie to Wisła była stroną, która zabiegała o trafienie, która atakowała bramkę, obijała słupki. Tutaj uderzał Głaz. osiemdziesiąta piąta minuta. Oskar Dari, który wprowadzony na boisko dał dużo poloktu atakom Płoczczan, a w minucie dziewięćdziesiątej drugiej arbiter wskazał na jedenasty metr. Piotr Krawczyk wykorzystuje jedenastkę. Nafciarze w samej końcówce wychodzą na prowadzenie. Ostatnia akcja tego spotkania był jeszcze w polu karnym Zeleński, ale wynik meczu już się nie zmienił.
W sobotę o godzinie czternastej doszło do starcia dwóch beniaminków. Ostatni w tabeli Znicz Biała Piska rywalizował z czternastym K S M Wasilków. Po dobrej serii przed kilkoma kolejkami K S Wasilków notuje ostatnio mecze, w których nie zdobywa punktów, a w minucie dwudziestej piątej na jeden do zera dla Znicza trafił Iwan Łazareć. W tym spotkaniu dużo więcej sytuacji tworzyli gracze z Wasilkowa, ale też dobrze w bramce spisywał się Dominik Konkolewski. Swoich szans po stronie Wasilkowa próbowali Michał Chryszko, Arkadiusz Mazurek, ale nic z tego nie wyszło. Znicz wygrywa, zdobywając pierwsze trzy punkty. W ostatnim czasie dużo mówiło się o L K S-ie w kontekście zawirowań finansowych, zmian w kadrze pierwszego zespołu, a tymczasem oni odpowiadają na boisku. Trzy ostatnie mecze, trzy zwycięstwa, a w trzydziestej drugiej minucie strzelanie rozpoczął Hubert Antkowiak. Trzeba przyznać, że to nie był prosty mecz dla gospodarzy. Świt pokazał naprawdę dużo jakości. W czterdziestej szóstej minucie prowadzenie podwyższył Marcin Kluska świetnym uderzeniem z dystansu. Po zmianie stron do pracy zabrał się Świt, ale w bramce Łomża miała Adriana Olszewskiego. Najpierw świetna interwencja, później nieudana szansa Fabiana Leonowicza, a w sześćdziesiątej trzeciej minucie znowu kapitalna interwencja Olszewskiego, który uratował zespół. W sześćdziesiątej piątej Sauczek trafił na trzy do zera. Łomża notuje kolejne trzy punkty. Przenosimy się do Suwałk, gdzie Wigry podejmowały Olimpię Elbląg. Olimpia w ostatnich dziewięciu meczach zanotowała tylko jedno zwycięstwo, a na domiar złego mecz rozpoczął się od trafienia Jakuba Kwiatkowskiego. Chwilę przed przerwą arbiter podyktował rzut karny po faulu na zawodniku Olimpii, skutecznym egzekutorem jedenastki Dominik Kozera. Tym razem nie uderzał Oskar Kordykiewicz, a gracz z numerem dziewiątym. Natomiast jeszcze przed gwizdkiem na przerwę na dwa do jednego trafił Pajnowski. pięćdziesiąta piąta minuta i duży błąd Tymona Wojciechowskiego. Trafienie zaliczone Głowickiemu, a na cztery do jednego podwyższył Łukasz Święty. Tak jak zwykle u siebie w niedzielę o godzinie dwunastej Widzew dwa Łódź rozgrywał swoje spotkanie, tym razem rywalem P G G G K S Bełchatów. trzydziesta piąta minuta, Jan Juszkiewicz dobija uderzenie partnera. W minucie czterdziestej dziewiątej Kamil Cybulski trafił na dwa zero, a w siedemdziesiątej czwartej trafienie samobójcze pechowcem Natan Wysiński. To była szybka wizyta w Łodzi, Widzew lepszy od Bełchatowa trzy do zera.
Zerknijmy teraz na zestawienie wszystkich wyników czternastej kolejki. Na wyróżnienie zasługuje na pewno mecz, w którym Broń Radom pokonała lidera Ząbkowie Ząbki trzy do dwóch. Bardzo dobre spotkanie stojące na wysokim poziomie. Ciekawie było też w Łomży, gdzie Świt, mimo że przegrał trzy do zera, to stawiał dzielnie czoła zawodnikom trenera Marcina Sasala, a teraz już ligowa tabela na czele jeszcze Ząbkovia Ząbki, która ma trzydzieści jeden punktów, ale Legia i L K S Łomża rozegrają w środę dwudziestego dziewiątego października zaległy mecz i niezależnie od wyniku tej rywaliz-, rywalizacji poznamy nowego lidera. Na trzecim miejscu Warta Sieradz, dobrze wygląda też sytuacja Wigier Suwałki i Broni Radom. Mamy trzech liderów, jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców. Mateusz Augustyniak, Hubert Antkowiak, Jakub Tyska mają po jedenaście trafień. Zapowiada się niezwykle emocjonująca walka o koronę Króla Strzelców. Teraz już czas na zestawienie par następnej piętnastej serii spotkań. Wyjątkowo będzie rozegrany jeden mecz w czwartek o godzinie siedemnastej Wigry kontra K S Wasilków, cztery mecze w piątek Świt Lechia, Ząbkovia Znicz i Troszyn Jagiellonia oraz Warta Wikielec, a cztery następne mecze w niedzielę. Na uwagę zasługuje rywalizacja Legii dwa Warszawa z Bronią Radom. To wszystko, jeżeli chodzi o ten magazyn skrótów. Na koniec jeszcze przypomnienie, zostawcie łapkę w górę, dajcie suba kanałowi uSports. Dziękujemy, do zobaczenia, do usłyszenia.